Nie było miesiąca czerwiec w polskiej piłce. Walka o kapitana reprezentacji, o Grosickiego, ostatni mecz, tego nie było. To, tu, to gdzieś jakaś wirtualna piłka. Dzisiaj wracamy do piłki normalnej. Ratusz znowu stoi na środku, na środku i na rynku. A nie tak jak <laughs> Michał Probierz chciał zrobić w ciągu tygodnia, chciał ratusz, ratusz przestawić na, za obwodnicę, prawda?
Na przedmieściu.
Na przedmieściu. Robert Lewandowski jest kapitanem reprezentacji Polski. Jakby nie było, nie wiadomo co się stało w czerwcu, tak jak powiedziałem, pięć sześć dni jakichś dziwnych, to, to Robert Lewandowski byłby zawsze kapitanem, bo nawet nie przyjeżdżając na mecz z Finlandią i to było z trenerem uzgodnione, no to, to dalej byłby kapitanem. Natomiast potem poszła jakaś akcja, która się tragicznie zakończyła dla, dla Probierza. Robert jak wróci, jest reprezentacją i w tym wydaje, to jest w ogóle strata czasu. Robert Lewandowski do kiedy będzie grał w reprezentacji Polski, jest naturalnym, normalnym rep- kapitanem reprezentacji polskiej, potem jest Zieliński, potem są, potem są inni i nie traćmy czasu i na tego typu rozważania i jakieś emocje, bo są emocje, które spowodowały, że mieliśmy z tego powodu wiele problemów i wiele zamieszania. Wiem, jak to się skończyło. Dla mnie Robert Lewandowski jest kapitanem reprezentacji Polski. W ostatnich pięciu, sześciu latach był to zawodnik siedmiu, który miał największy wpływ na wyniki reprezentacji, na strzelanie goli, na, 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 na wiele pozytywnych e, zjawisk i dopóki gra w reprezentacji, to jest kapitanem dla mnie.
Słuchajcie.